A Trump próbuje teraz w pewnym stopniu zrekompensować to opóźnienie, uruchamiając. On tego nie powiedział. Szef Sztabu Generalnego i Minister Obrony powiedzieli to na naszym posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa. Nowe okręty podwodne, nowe pociski, konserwacje bombowców itd. Innymi słowy, zasadniczo chowa kwestię nowego traktatu START. Traktatu o strategicznych broniach ofensywnych. Kluczowe jest zadanie pytania. Potężny amerykański kompleks wojskowo-przemysłowy, który jest również bardzo znaczącą bazą, inwestuje w niego ogromne sumy pieniędzy. Dlaczego nie inwestowali w pociski strategiczne przez 50 lat? Dlaczego nie przedłużyli ich okresu eksploatacji? Dlaczego nie rozwijają systemów naziemnych? Ponieważ polegają na kosmosie, zmierzają w tym kierunku doskonale rozumieją, że to przyszłość, doskonale rozumieją, że systemy dostaw w formie platform orbitalnych, które mogą, podobnie jak bombowce orbitalne, określenie znane nam jedynie z literatury science fiction, stanowią przyszłość, na której będą polegać i w którą będą inwestować.